Nasze nastawienie przed meczem było zupełnie inne niż przed meczem z Gliwicami i to było widać. I nawet było widać nasz spokój chyba w każdym ruchu, w każdym punkcie, że mieliśmy większą pewność niż wcześniej.
Tydzień temu też mówiłem, jakie mam spostrzeżenia, że zespół możemy wygrać z zespołem, albo w ogóle w tej lidze można wygrać z zespołami z górnej części tabeli i przegrać z zespołami z dolnej części tabeli. Ale dzisiaj mam jeszcze jedną taką uwagę, taką właśnie takie spostrzeżenie, że też gra się jak przeciwnik pozwala. Przeanalizowałem sobie ten mecz z Gliwicami, który przegraliśmy i naprawdę dziewczyny zagrały fajnie, a myśmy troszeczkę nie nasze dziewczyny troszeczkę nie dotrzymały kroku. Z kolei dzisiaj było na odwrót, tak? Dzisiaj my grałyśmy bardzo dobrze, nasz zespół grał bardzo dobrze, a dziewczyny z Mielca nie dotrzymały kroku, no i rezultat jest zgoła odmienny.
Miałyśmy świadomość tego, o co one walczą, bo właściwie to dopiero druga runda się zaczyna, a dla nich to jest no, być albo nie być, tak? Jeżeli chcą się liczyć w dalszej walce o czwórkę, no to trochę, no, żeby nie pomówić, no musiały, tak, wygrać, więc no, z takim przeciwnikiem gra się bardzo ciężko, no bo one nie mają nic do stracenia, a my wtedy musimy odpierać te ataki, co w naszym przypadku dzisiaj no, niestety się nie udało. Gratulacje dla zespołu z Tarnowa, bo zagrały naprawdę bardzo dobry mecz i to trzeba im przyznać. U nas dużo zmian, no i dużo pracy jeszcze, więc na pewno w poniedziałek się spotkamy i będziemy analizować to, co się wydarzyło, także będziemy wtedy wyciągać wnioski.
Wcześniej grałyśmy troszeczkę nerwowo i nie obyło się oczywiście bez tych momentów dzisiaj, bo dzisiaj też były parę akcji takich nerwowych, ale mi się wydaje, że w głębi po prostu tam gdzieś siebie każda czuła, że potrafimy wygrać mecz i dążyłyśmy do tego do końca.
Zdecydowanie zagraliśmy dużo lepiej w przyjęciu, o 100%, jeśli się nie mylę. O więcej niż 100% lepiej w ataku. Tak, realizowaliśmy większość założeń taktycznych, więc no to są takie rzeczy, które grają rolę, tak? No i na przykład jak się gra z atakiem 30%, to ciężko wygrać mecz, a jak się gra z atakiem 57 czy tam 58, no to właśnie takie mecze się tak wygrywa, tak? Jeżeli się doholuje piłkę do siatki i pozwoli się rozgrywającej gdzieś tam realizować założenia taktyczne naszego zespołu, to też jest o wiele łatwiej, tak? No i dzisiaj właśnie mieliśmy taki dzień, tak? Taki dzień, taki mecz, gdzie to my mogliśmy więcej tych rzeczy pokazać.
Ja myślę, że głowa to jest przede wszystkim i cały ten tydzień poświęciłyśmy na to, żeby po prostu nastawić się na ostrą walkę, że chcemy wygrać ten mecz. Wiadomo, z Gliwicami ciężko, bo po przerwie świątecznej się grało, tak samo dzisiaj Mielec po przerwie grał pierwsze swoje spotkanie. No i też, umówmy się, zagrały no, na pewno poniżej swojego poziomu, bo na to im nie pozwoliłyśmy też, myślę, że dobrą zagrywką. Grałyśmy dobrze w obronie i mocno w ataku i tego nam brakowało w poprzednich meczach. To jest na pewno takiej mocniejszej gry, takiej bardziej twardej.
No teraz już jesteśmy po tej przerwie świątecznej, więc nie musimy aż tak mocno ładować akumulatorów. Tam mieliśmy 3 tygodnie, tutaj są tylko 2 tygodnie. Postaramy się znaleźć jakiegoś sparring partnera i myślę, że nie będziemy musieli tak mocno aż ściskać w tym tygodniu. Dlatego gdzieś tam sobie ten rytm może trochę lepiej zachowamy. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jestem pełen optymizmu.